Dołącz do modlitwy.
वहाँ सारी औरतों को भी मारा उन लोगों ने, जैसे जो family में थी, बाकी तो लोग भाग गए थे विश्वासी, जो family में 3-4 औरतें थी उनके घर में, जिसके घर में गोरे किया था, उनको बहुत मारा गया।
Wyprowadzili mnie na zewnątrz i tam mnie bili. Ponad 17 osób mnie biło. A ja wołałem o pomoc, wołałem mojego Pana, Panie, pomóż mi. A potem nagle ktoś uderzył mnie czymś ostrym w ucho.
और उनको तो कुछ ही लोग मारे, मुझे Room में जाकर पहले मारा, फिर वहां से दौड़ कर आया और मैंने बोला कि help करो, कोई हेल्प नहीं किया।
Zostałem ciężko ranny. Zacząłem krwawić i poczułem, że tracę przytomność.
ಅವ್ರು ನನ್ನನ್ನು ಹೊಡೆಯುವುದು ಮಾತ್ರವಲ್ಲ, ನಮ್ಮ ಮಕ್ಕಳು ಚಿಕ್ಕವರಿದ್ರು ನಮ್ಮ ಮಕ್ಕಳನ್ನು ಸಹ ಒದಿತಾ ಇದ್ರು ಹೊಟ್ಟೆಗೆ ಒದ್ದು.
Bili nie tylko mnie, ale także moje dzieci. Moja córka była wtedy bardzo małą dziewczynką, a oni ją kopali w brzuch, aż zaczęła krwawić.
ನನ್ನ ಮಗಳನ್ನು ಮೆಚುರಿಟಿ ಬಂದಿರಲಿಲ್ಲ ಆ ಸಮಯದಲ್ಲೇ ಅವ್ರು ಬ್ಲೀಡಿಂಗ್ ಹೋಗ್ತಾ ಇತ್ತು. ಅನೇಕರ ಮೇಲೆ ಅವರು ದೌರ್ಜನ್ಯ ಮಾಡಿದ್ರು ಅವತ್ತು.
और कोई भी प्रेयर में आते हैं, मतलब मैं अपने घर में प्रार्थना लगाता हूँ, Sunday प्रार्थना, तो कोई भी प्रार्थना में आते हैं उसको समाज में बुलाकर दबाव डालते हैं, उसको समाज से बहिष्कृत करते हैं।
I każda osoba, która przychodzi do mojego domu na modlitwę, jest potem wzywana na spotkanie z mieszkańcami wsi i jest wykluczana ze społeczności i bojkotowana. Niestety doniesienia o prześladowaniach chrześcijan w Indiach nie są rzadkością. W Światowym Indeksie Prześladowań Open Doors Indie są jednym z 4 krajów, w których chrześcijanie doświadczają największej przemocy. Tylko w maju i czerwcu 2023 roku w regionie Manipur zniszczono 300 chrześcijańskich kościołów i wiele domów należących do chrześcijan.
We come to know that you are following Jesus Christ. You are going to the church.
Dowiedzieliśmy się, że zostałeś chrześcijaninem i chodzisz do kościoła.
Stop doing that. Return back to your old religion, or else you will face.
Przestań to robić. Wróć do starej religii albo pożałujesz.
That means to say they are going taunt.
To pierwsza rzecz, którą robią. Grożą ci.
But if they continue to do that,
Jeśli nie zrobisz tego, co chcą, to możesz zostać pobity.
beatings can be there.
Wszyscy mieszkańcy wioski mogą się zebrać, żeby cię pobić.
All the villagers can come and beat them.
A jeśli i wtedy ich nie posłuchasz, to czeka cię wykluczenie.
And even if then also they are not returning, what will happen is excommunication will happen.
Ataki są często przeprowadzane przez hinduskich nacjonalistów. Celem zwolenników ideologii politycznej hindutwa jest stworzenie państwa, w którym żyją tylko wyznawcy hinduizmu. Zasadniczo zakłada się, że jeśli jesteś Hindusem, to powinieneś być wyznawcą hinduizmu.
India வந்து பலதரப்பட்ட இன, மொழி, கலாச்சாரம் பின்னணி கொண்ட நாடு.
Osoby, które żyją w Indiach, są Hindusami, a jeśli urodziłeś się Hindusem, to powinieneś wyznawać hinduizm.
India வந்து இந்துக்களுக்கு சொந்தமானது. இங்க வந்து இஸ்லாமியர்களோ கிறிஸ்தவர்களோ இங்க அவங்களுக்கு உரிமை கிடையாதுன்ற அளவுக்கு அவங்க பேசுறாங்க.
Indie to kraj o zróżnicowanej kulturze i wielu językach. Indie to kraj, na który składa się wiele regionów, a oni mówią, że Indie należą do hinduistów i że nie ma tutaj miejsca dla muzułmanów i chrześcijan.
Basically says that if you are Hindu, you should be Hindu. You should be following.
Po wyborach w 2014 roku rząd Indii utworzyła indyjska partia nacjonalistyczna BJP pod przywództwem premiera Narendry Modiego.
Every Indian, those who live in India, are Hindus.
Odkąd Modi został premierem, liczba zgłaszanych corocznie brutalnych ataków na chrześcijan znacznie wzrosła. Jako pretekst często podaje się przepisy antykonwersyjne. Oficjalnie ich celem jest zapobieganie wymuszonej konwersji. W praktyce przepisy te są nadużywane, aby karać chrześcijan na podstawie fałszywych oskarżeń. Jak dotąd przepisy antykonwersyjne zostały wprowadzone tylko w stanach, w których rządzi BJP.
Jeśli BJP wygra wybory w 2024 roku większością głosów, istnieje niebezpieczeństwo, że przepisy antykonwersyjne zostaną w niedługim czasie wprowadzone na szczeblu krajowym. Mówią, że jeśli wyznajesz hinduizm, to jesteś Hindusem. Jeśli nie wyznajesz hinduizmu, nie jesteś Hindusem. Więc wszyscy ci wyznawcy hinduizmu, 78% obywateli Indii uważa, że tylko oni są Hindusami. Według nich chrześcijanie nie są Hindusami, są zdrajcami, a muzułmanie nie są Hindusami, ponieważ pochodzą od wielkich Mongołów. Więc kto jest Hindusem? Tylko wyznawcy hinduizmu są Hindusami. Mamy do czynienia z nacjonalizacją religii. Wiele osób dołącza do tego ruchu bez zrozumienia koncepcji hinduizmu.
Means national. India means
Obywatel Indii musi być hinduistą. Jeśli nie jesteś hinduistą, nie możesz być Hindusem. Wszyscy, którzy nie są hinduistami, nie są częścią naszego kraju, więc mam prawo ich prześladować.
situation is coming up
Dlatego właśnie w Indiach panuje taka sytuacja. Pośród prześladowań w Indiach ma miejsce wielkie przebudzenie. Zwłaszcza Dalici, tak zwani niedotykalni, znajdują u Jezusa akceptację i miłość, których odmawia im społeczeństwo. Ponad 240 milionów ludzi w Indiach należy do grupy Dalitów. Według konstytucji system kastowy nie może nikogo dyskryminować. Rzeczywistość często wygląda inaczej. System kastowy jest ściśle związany z hinduizmem. Wysokie i wpływowe kasty czerpią korzyści z systemu kastowego, ponieważ umacnia on ich pozycję władzy, a osobom nieuprzywilejowanym tłumaczy, że ich niska pozycja jest wolą boską. Proszę, módlcie się o silną wiarę dla chrześcijan, którzy cierpią prześladowania. Módlcie się także za prześladowców, aby poznali Jezusa Chrystusa. Módlcie się za nich.
Pray for them. Please continue to support them in any ways possible because we are brothers and sisters in Christ, and we are supposed to stand with each other in this time.
Prosimy o dalsze wsparcie w każdej możliwej formie, ponieważ jesteśmy braćmi i siostrami w Chrystusie i powinniśmy się wspierać w tym trudnym czasie. To jest moja prośba do Was i jestem naprawdę wdzięczna za wszystko, co robicie dla naszych ludzi.
This is my request to you, and I am really thankful for everything that you've been doing for our people.
ಇವತ್ತು ನಮಗೋಸ್ಕರವಾಗಿ ದೇವಜನರು ನಮಗೋಸ್ಕರವಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡ್ತಾರೆ.
Wierzę w moc modlitwy, ponieważ kiedy ludzie się modlą, nabieramy odwagi do służby w terenie.
ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಬಲ ಸತ್ಯದಲ್ಲಿದೆ.
Piotr również cierpiał i przebywał w więzieniu, a bracia i siostry modlili się za niego i został uratowany.
ಎಲ್ಲರ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ನಮಗೆ ಅವಶ್ಯವಾಗಿದೆ. ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡಬೇಕಾದದ್ದು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡಲೇಬೇಕು. ನಾವು ಇತರರಿಗೆ ಮಾಡಬೇಕು, ಮಾಡಬೇಕು,
Tak i ja ufam, że kiedy bracia i siostry modlą się za mnie, to przybywa mi odwagi do służby w moim mieście i w moim kościele.
ಅದು ನಾವು ನಂಬ್ತೇವೆ. ಎಲ್ಲರ ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯಿಂದಲೇ ಇವತ್ತು ನಾವು ನಮ್ಮ ಸೇವೆಗಳು.
Wszyscy mieszkańcy wioski są przeciwko mnie, prześladują mnie, ale proszę was, módlcie się za mnie. Módlcie się za moją rodzinę i módlcie się za moich krewnych, aby poznali prawdę i uwierzyli w Jezusa. Proszę, módlcie się za Indię.